Jak sądzicie, ten drugi pozew Wiadomości dziś przemilczą, czy znów nakłamią?
Nie milkną komentarze po sądowym wniosku Donalda Tuska o usunięcie z przestrzeni publicznej filmu Nasz człowiek w Warszawie.
Drugi pozew, ten o celowaniu w Donalda Tuska, przemilczeli. A o pierwszym kłamią dalej, choć już tylko przez 3 minuty, dwa razy krócej niż wczoraj. Jest za to reklama Sylwestra Marzeń w Zakopanem, tak jak rok temu.
Dziś to wszystko w wiadomościach ze studia w Warszawie, ale już teraz Zakopane. Michał Adamczyk.
Już jutro wspólnie z Telewizją Polską w Zakopanem powitamy Nowy Rok. Jakie hity usłyszymy jutro na tej scenie?
Black Eyed Peas to absolutnie światowy muzyczny top, który gwarantuje niesamowite doznania. Jutro punktualnie o 20 włączą telewizyjną dwójkę.
I tak dalej przez ponad 11 minut, łącznie z rozmową z gośćmi Wiadomości, zespołem, który zastąpił brytyjską gwiazdę Melani C. Ona zrezygnowała ze względu na ataki TVP na osoby LGBT, ale o tym widzowie Wiadomości się nie dowiedzieli. Tak samo jak o tym, że za podobną reklamę Sylwestra Marzeń rok temu TVP dostała karę 35 tysięcy złotych. No i co z tego? Kto bogatemu zabroni? Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.